Witam na moim kanale Pomysłowa Kuchnia. Jeżeli Wam się przepis spodoba, proszę o subskrypcję mojego kanału. Dzisiaj przygotuję naleśniki z masłem klarowanym. Dzięki dodaniu masła klarowanego naleśniki mają piękny złocisty kolor i są bardzo sprężyste. Wszystkie składniki dodajemy do wysokiej miski, gdzie następnie będziemy ubijać mikserem na wysokich obrotach. Możemy dodać sól do naszych naleśników. Dzięki temu możemy ich użyć do farszów wytrawnych na słono. Ja dzisiaj dodaję cukier, ponieważ będę używała do naleśników na słodko. Wszystko dokładnie mieszamy. Przed każdym wylaniem placka na patelnię smarujemy patelnię masłem klarowanym. Smażymy z obydwu stron na złoty kolor. Zapraszam również na inne filmy na moim kanale.